Czasami wspominam o tym, jakie są najczęstsze błędy, jakie możemy popełnić w reklamach na Facebooku i Instagramie. Natomiast istnieją pewne pułapki, w które Meta celowo stara się nas wrzucić, które mogą sprawić, że również będziemy marnować budżet reklamowy zupełnie nieświadomie. Dlatego, że Facebook będzie w tym momencie cieszył się i gratulował nam, że nasze kampanie są fantastycznie ustawione, że mamy 100% wynik sposobności, czyli że nasze kampanie są w ogóle super, mega wow. Natomiast w praktyce <laughs> okazuje się, że po prostu mamy poustawione dużo różnych takich dziadowskich tak naprawdę ustawień, które sprawiają, że nasze kampanie wcale nie są optymalne, a bardziej po prostu realizują cele Facebooka, czyli po prostu cele, żeby wydać jak najwięcej kasy i żeby ułatwić Facebookowi zbieranie danych, optymalizację tego całego systemu, a niekoniecznie cele polegające na tym, że po prostu my jako reklamodawcy będziemy mieli na tym najlepszy zwrot. Czyli wbrew pozorom te wszystkie podpowiedzi, które nam sugeruje Facebook, bardzo często nie są dobre dla nas, są dobre dla Facebooka. Natomiast jeżeli chcesz dowiedzieć się, czym są te pułapki, jak ich nie popełniać i dlaczego, żeby po prostu nie przepalać budżetu reklamowego, to obejrzyj ten film. Ja nazywam się Jakub Wojcik, a to jest kanał Sekrety Marketingu. Zaczynajmy. Ok, a więc pierwsza rzecz, na jaką warto tutaj zwrócić uwagę, to jest tak zwane automatyczne stosowanie ulepszeń. I tego możemy nie widzieć na poziomie naszego menedżera reklam z kampaniami. Natomiast jak wejdziemy sobie tutaj w przegląd konta po lewej stronie u góry, to będziemy mieli takie bardzo ogólne opcje związane właśnie z naszym kontem reklamowym. No i tutaj właśnie w dwóch miejscach widzimy zachętę do tego, żeby właśnie włączyć takie zoptymalizowane, automatyczne korekty dla naszego konta. Możemy to kliknąć tutaj skonfiguruj teraz. Możemy to też włączyć tutaj za pomocą przycisku włącz automatyczne dostosowanie. Facebook bardzo mocno to promuje, żebyśmy po prostu pozwolili mu automatycznie zarządzać naszym kontem reklamowym. Nawet widzimy tutaj taką panią, która jest bardzo zadowolona i zrelaksowana, ale myślę, że ona jest zrelaksowana dlatego, że ona jeszcze nie sprawdziła, co Facebook zrobił z jej kontem w momencie, kiedy włączyła skonfiguruj teraz. Generalnie te opcje, które Facebook chce nam tak naprawdę włączyć, to jest na przykład przełączanie z klasycznego targetowania na targetowanie Advantage+. To jest przełączanie w ogóle z klasycznej grupy na grupę odbiorców Advantage+. To może być takie automatyczne dostosowanie, że na przykład zwiększamy bądź zmniejszamy budżet reklamowy w niektórych kampaniach, albo na przykład dopasowujemy automatycznie nasz materiał reklamowy do najlepszych praktyk i jakichś tam zaleceń od Mety. Natomiast powiem szczerze, z mojego doświadczenia i z doświadczenia mojego zespołu w Emerald Media, że zdecydowana większość tych automatycznych, dodatkowych jakichś takich ulepszeń, optymalizacji od Facebooka generuje gorsze rezultaty niż ręczne ustawienia, jeżeli ktoś to robi oczywiście w sposób prawidłowy, no bo wiadomo, że jeżeli ktoś przypadkowo losowe opcje sobie ustawia na koncie reklamowym, no to być może te automatyczne dostosowania będą lepsze, ale w 90% przypadków te wyniki będą po prostu słabsze, jeżeli będziemy korzystali z tych opcji, które nam tutaj bardzo mocno rekomenduje Facebook. W związku z czym, jeżeli masz włączone te automatyczne dostosowania, Polecam to wyłączyć. No więc wiemy już, jaka jest pierwsza, największa mina, którą po prostu trzeba tutaj uniknąć. Natomiast jeżeli masz jakieś doświadczenia w korzystaniu z tych automatycznych ulepszeń, czy to na podstawie całego konta, czy też jakichś tam poszczególnych opcji, napisz w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia z tymi różnymi ulepszeniami od Facebooka, czy też tam optymalizacjami samych kreacji, bo być może masz odmienne doświadczenia. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. A my przechodzimy dalej. Przejdźmy sobie teraz do kampanii i porozmawiajmy o kolejnej pułapce, w którą Facebook stara się nas wrzucić. I ta pułapka to jest po prostu mechanizm, który powoduje, że wydawanie budżetu w pierwszych dniach od publikacji naszej reklamy jest zawsze zwiększone. Zobaczmy sobie na przykładzie. Stwórzmy sobie jakąś przykładową kampanię, niech to będzie kampania na przykład na ruch. Przejdźmy sobie dalej, wybierzmy sobie tutaj ręcznie tworzoną kampanię z celem ruch. Swoją drogą te ulepszone kampanie to też jest pułapka, ale to już nawet nie będę się jakoś bardzo mocno tutaj rozwodził nad tym. Dobra, mamy klasyczną kampanię z celem ruch. Przechodzimy sobie dalej, tak żeby sobie wybrać budżet na poziomie zestawu reklam. Jako lokalizację mamy tutaj witrynę. No i tutaj niżej mamy budżet i harmonogram. No i w przypadku budżetu dziennego, jeżeli damy sobie tutaj na przykład 100 zł dziennie, żeby łatwiej było można policzyć, jak będzie to wyglądało, mamy informację od Facebooka, że wydamy średnio 100 zł dziennie, ale maksymalne wydatki dzienne to może być 175 zł, czyli 75% więcej, a maksymalne tygodniowe to 700 zł. Czyli w praktyce może się tak zdarzyć, że Facebook jednego dnia wyda nawet 175 zł, ale w ujęciu całego tygodnia ta kwota powinna się zgadzać z naszym średnim budżetem dziennym, czyli po prostu jednego dnia wyda więcej, ale na przykład innego dnia wyda trochę mniej, no i uśredniając to będzie około 700 zł. Natomiast na czym polega pułapka? Pułapka polega na tym, że Facebook zdaje się, że po prostu jakby rozumie, że większość reklamodawców wyłącza reklamy po 3-4 dniach i żeby nie pozwolić im na to, żeby wydali przypadkiem za mały budżet, to praktycznie zawsze po publikacji kampanii z budżetem dziennym możemy zauważyć, że w pierwszych dniach te wydatki są większe. Często nawet są maksymalne, czyli jeżeli wybierzemy sobie 100 zł dziennie, to bardzo często jest tak, że od razu na dzień dobry pierwszego dnia Facebook wydaje 175. Często jest też tak, że drugiego dnia również na dzień dobry wydaje kolejne 175 zł. No i o ile może się tak zdarzyć, że faktycznie to będzie prawidłowe działanie i że faktycznie w tych pierwszych dniach algorytmy po prostu wygenerują więcej konwersji, więcej kontaktów, kliknięć czy czegokolwiek. Natomiast najczęściej w praktyce działa to w ten sposób, że Facebook po prostu spieszy się z wydawaniem tego budżetu, zanim po prostu wyłączymy kampanię. Później po prostu zwalnia, tak żeby faktycznie w ujęciu tygodniowym nasze wydatki się zgadzały. Natomiast jest to po prostu strategia mająca za zadanie zwiększyć wydatki, zanim zdążymy wyłączyć kampanię. To jest bardzo nieładne ze strony Facebooka, że tak robi, bo Nie sądzę, żeby to było robione po to, żebyśmy mieli lepsze rezultaty, tylko faktycznie, żeby zdążyć z tymi wydatkami, zanim większość ludzi po prostu wyłącza reklamy. Aczkolwiek jeżeli chcesz się uchronić przed taką sytuacją, to na niektórych kontach reklamowych można sobie wprowadzić takie limity, że na przykład zestaw reklam nie może wydawać więcej niż tam powiedzmy 20% bądź nie mniej niż 20% od tego budżetu dziennego w konkretne dni i to jest pewnego rodzaju ograniczenie. Natomiast na niektórych kontach tego nie ma, tak jak na przykład na tym koncie. W związku z czym wtedy, jeżeli koniecznie chcemy tego uniknąć, to możemy sobie wybrać budżet całkowity i wtedy wybrać po prostu maksymalną kwotę, którą chcemy, żeby Facebook wydał w jakimś określonym czasie. Natomiast wtedy faktycznie Facebook też będzie wydawał tą kwotę w taki sposób, że ona teoretycznie no, może być rozdysponowana tak, że najpierw pójdzie więcej, potem pójdzie trochę mniej, więc nie mamy do tego tak naprawdę takiej pełnej kontroli. To, co ja też sugeruję robić, to na przykład zaczynać po prostu z mniejszym budżetem, na przykład dać sobie na dzień dobry 40 zł, no i wtedy w praktyce Facebook wyda 70. Jak chcemy, żeby wydał 100, no to dajmy mu tam powiedzmy, no niech to będzie 60 zł, wtedy mamy około 105 zł dziennie i potem możemy konsekwentnie powoli ten budżet zwiększać. Ewentualnie po prostu, jeżeli planujemy naszą kampanię na dłuższy okres, na przykład na 2 tygodnie albo na miesiąc, no to ten budżet dzienny na poziomie 100 zł teoretycznie nie powinien być takim dużym problemem, bo jeżeli wydamy trochę więcej w pierwszych dniach, później jakoś się to unormuje. Natomiast jeżeli planujesz kampanię na 3-4 dni i wybierasz budżet dzienny, to masz praktycznie pewne, że Facebook wyda dużo więcej. Wtedy po prostu sugeruję korzystać z budżetu całkowitego, jeżeli to jest taka kampania, która ma po prostu po kilku dniach zostać wyłączona. Kolejna pułapka, w jaką Facebook niestety bardzo chętnie nas wpuszcza, to są tak zwane automatyczne optymalizacje materiału reklamowego za pomocą sztucznej inteligencji. Wszystko brzmi pięknie, technologicznie, ta sztuczna inteligencja też brzmi super, natomiast w praktyce z moich obserwacji wynika, że te optymalizacje najczęściej przynoszą gorsze rezultaty niż taka zwykła surowa reklama, która z nich nie korzysta. Ale Facebook stosuje kilka różnych sztuczek, żebyśmy faktycznie nawet nie zauważyli, że te optymalizacje są włączone. Zobaczmy, jak to wygląda, jak ustawiamy sobie jakiś materiał reklamowy, na przykład dla reklamy z obrazem. Tutaj źródło możemy sobie pominąć, wybieramy sobie multimedia. Mamy tutaj kadrowanie. Kadrowanie na razie zostawię w spokoju, bo to nie o kadrowanie teraz chodzi. Tak samo tekst na chwilę mogę zostawić w spokoju. Generowanie za pomocą AI również na razie odpuszczam. No i tutaj mamy ulepszenia materiału reklamowego Advantage Plus. I warto zwrócić uwagę na to, jak to jest w ogóle zaprezentowane. Mamy animację 3D, która jest wyłączona. No więc przeciętny użytkownik mógłby w tym momencie stwierdzić, ok, czyli tutaj jest jedna optymalizacja do weryfikacji, ona jest wyłączona, no to mogę kliknąć gotowe, prawda? <laughs> No, nic z tego, bo tu mamy jeszcze inne aktywne ulepszenia i one są widoczne dopiero w momencie, kiedy sobie przeskrolujemy niżej. One są po prostu schowane, no nazywajmy rzeczy po imieniu. Facebook zaprojektował to w taki sposób, że tutaj mamy jakieś do weryfikacji, które jest wyłączone, ale tak naprawdę nie pokazuje nam tego, że 6 innych optymalizacji jest tutaj włączone. Zupełnie nie wiadomo w ogóle dlaczego. No i tak naprawdę ja praktycznie zawsze wszystkie te optymalizacje tutaj wyłączam. Po prostu odklikuję po kolei, bo nie chcę z nich Jeszcze Facebook pyta, dlaczego nie chce. Mój problem nie jest wymieniony, albo może nie chcę się z Tobą dzielić tym problemem. Wyłączam po kolei te wszystkie tutaj ulepszenia. Facebook, jak widzicie, bardzo stara się nas powstrzymać, nawet pyta o powód. Dlaczego chcemy to wyłączyć? No dlatego, że po prostu tego nie chcę. Nie muszę się tłumaczyć z tego, dlaczego nie chcę korzystać z tych ulepszeń, ale w momencie, kiedy już powyłączaliśmy te ulepszenia, klikamy sobie gotowe. Warto jeszcze sprawdzić po ustawieniu materiału reklamowego, czy jakieś automatyczne optymalizacje z AI nie są mimo wszystko włączone. I można to zrobić, zjeżdżając tutaj niżej, mamy tutaj właśnie ulepszenia materiału reklamowego Advantage Plus 0 na 7, czyli sukces, czyli żadne ulepszenie nie zostało nam w tym momencie wciśnięte. Kolejny bardzo częsty problem, który widzę, właściwie pułapka, którą widzę na Facebooku, to jest podsuwanie pewnych dodatkowych opcji, które odznaczyliśmy przy duplikacji reklam. Czyli po prostu kiedy wybieramy sobie tutaj opcję powiel, to bardzo często Facebook zaproponuje nam, jak damy sobie tutaj w ten sposób powiel, to bardzo często zdarza się, że już na tym etapie Facebook proponuje nam powielenie tej kampanii, ale z włączeniem dodatkowych różnych opcji, które on tam nam po prostu sugeruje. One są wszystkie pozaznaczane domyślnie, tak żebyśmy mogli to po prostu kliknąć i powielić z tymi wszystkimi ulepszeniami. Ewentualnie nawet zdarza się, że on na przykład pomiesza jakieś opcje przy powielaniu, bo na przykład mamy wybrany jakiś formularz błyskawiczny w naszej reklamie, mamy wybranego piksela w naszej reklamie i po powieleniu jedno i drugie może być po prostu wyłączone, albo na przykład może być zupełnie inny formularz wybrany. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Podejrzewam, że po prostu Facebook czasami ma jakieś błędy przy duplikowaniu reklam. Natomiast ważne dla nas jest to, żeby pilnować, czy aby na pewno wszystko po powieleniu materiału reklamowego wygląda tak samo. Bo to jest bardzo popularna pułapka, której możemy nie zauważyć i nawet doświadczeni marketerzy czasami to po prostu mogą przeoczyć. Kolejna bardzo częsta pułapka to jest automatyczne zarządzanie budżetem reklamowym. Mamy taką sytuację, że na przykład mamy zestaw reklam, w którym mamy powiedzmy cel reklamowy sprzedaż albo cel reklamowy kontakty na stronie i pod spodem mamy 4 różne kreacje. I Facebook teoretycznie powinien wydawać budżet na taką kreację, która będzie generowała dla nas najlepsze rezultaty. Czyli jeżeli to jest kampania na kontakty czy na sprzedaż, to ta reklama, która będzie miała najwięcej sprzedaży bądź kontaktów, dostanie od Facebooka później najwięcej budżetu. W teorii. Natomiast w praktyce bardzo często jest tak, że Facebook tak naprawdę nie optymalizuje pod kątem wyniku, który chcemy generować na samym końcu, tylko pod kątem kliknięć w reklamę. Czyli jeżeli dana reklama się po prostu klika mocniej, no to Facebook będzie więcej kasy wydawał na tę konkretną reklamę. I najczęściej to jest skorelowane jedno z drugim, czyli po prostu reklama, która generuje najwięcej kliknięć, często też jest najskuteczniejsza, bo po prostu lepiej przykuwa uwagę, po prostu więcej osób koniec końców znajdzie się na naszej stronie niższym kosztem, więc tym samym po prostu ma więcej konwersji, czy tam kontaktów, więcej konwersji generuje taka reklama. Ale zdarzają się sytuacje, w których jedna reklama wybija się pod względem na przykład klikalności, ale niekoniecznie generuje potem jakieś kontakty czy sprzedaże. I w takiej sytuacji Facebook również będzie wpakowywał większość naszego budżetu właśnie w tą reklamę.
I jeżeli mamy kilka reklam w zestawie reklam, ok, powinniśmy w ten sposób to optymalizować, żeby po prostu Facebook mógł gdzieś tam dynamicznie, elastycznie zarządzać tym budżetem, ale trzeba mimo wszystko obserwować, czy reklama, która ma największą, powiedzmy gdzieś tam klikalność i największe wydatki, czy aby na pewno jest najlepsza dla nas pod kątem celów biznesowych. Jeżeli nie jest, to po prostu trzeba ją wyłączyć, no bo niestety ona po prostu będzie zjadała większość budżetu, dlatego że Facebook właśnie <laughs> stosuje taką pułapkę, że wydaje więcej kasy nie na tą reklamę, która jest dla nas najlepsza, tylko dla Facebooka. Bo jeżeli jakaś reklama mocniej się klika, no to tym samym sprawia, że po prostu więcej czasu użytkownicy będą dzięki tej reklamie spędzali na platformie. Ale niekoniecznie będą coś później kupowali w naszej firmie czy na naszej stronie. Będą więcej czasu spędzali na Facebooku, Instagramie. No a o to właśnie algorytmom chodzi. No i ostatnia pułapka, w jaką można sobie wpaść, to jest pułapka związana z Advantage Plus. Jak mamy grupę odbiorców Advantage Plus na poziomie zestawu reklam, to możemy teoretycznie wrzucić tak zwaną kontrolę grup odbiorców, czyli tutaj możemy sobie wybrać opcje, które według Facebooka nie będą w żaden sposób tutaj naruszone, no ale w praktyce to jest na przykład minimalny wiek, czyli możemy sobie dać na przykład wiek minimalny powiedzmy 25 lat, czyli to mogą być osoby, które mają co najmniej 25 lat i teoretycznie wszystko jest ok, ale tutaj jeszcze możemy dodatkowo dodać sobie na przykład propozycję naszej grupy odbiorców i teoretycznie, czy to jest pułapka? No, to jest teoretycznie zachowanie algorytmu, które jest tutaj opisane w ten sposób, bo na przykład jeżeli wybierzemy sobie wiek, dajmy na to 18 do powiedzmy 50, no to teoretycznie Facebook informuje nas, że to jest tylko propozycja naszej grupy odbiorców i że może mimo wszystko wyświetlać reklamy osobom w innym wieku. Natomiast prawdziwe problemy zaczynają się w momencie, kiedy na przykład ustawimy sobie bardzo wąski zakres wieku dla naszej kampanii. Dajmy na to, jeżeli dalibyśmy od 18 do 20, bo taka grupa wiekowa nas interesuje, jakby czemu nie, w zależności od naszego biznesu, to bardzo często w takich ustawieniach właśnie, kiedy mamy grupę odbiorców Advantage Plus, te ustawienia wieku będą kompletnie zignorowane. Ja już widziałem przykłady takich kampanii, że na przykład dajmy na to konto reklamowe promujące kursy przygotowujące do matury. Maturzyści. Maturzyści w wieku od 18 do 19, maksymalnie do 20 lat, jeżeli ktoś na przykład kończy technikum albo ponownie podchodzi do matury. I w takich ustawieniach z grupą odbiorców Advantage Plus widziałem, jak kampania wydawała bardzo dużą część budżetu na osoby w kategorii wiekowej 65+. Kompletnie bez sensu. Dlatego, że właśnie korzystamy z tak zwanej propozycji grupy odbiorców, a Facebook mimo wszystko jednak robi swoje. W związku z czym, jeżeli mamy bardzo konkretnie określony przedział wiekowy dla naszej grupy odbiorców, którego nie chcemy ruszać i nie chcemy, żeby Facebook nam wyświetlał reklamy seniorom albo osobom, które się kompletnie nie kwalifikują wiekowo do naszej grupy odbiorców, no to musimy wtedy przełączyć się na pierwotne opcje grupy odbiorców, bo inaczej Facebook po prostu zrobi co chce, wyda nasz budżet tak, jak będzie mu się po prostu podobało, a niekoniecznie tak, jak będzie najlepiej dla nas i dla naszej firmy. Natomiast jeżeli zastanawiasz się nad tym, Jak ogólnie korzystać właśnie z tej grupy odbiorców Advantage Plus, bo nie mówię, że to jest rozwiązanie, które jest złe i z którego nie należy nigdy korzystać. No, są takie przypadki, kiedy grupy odbiorców Advantage Plus będą po prostu generowały lepsze rezultaty, więc jeżeli zastanawiasz się nad tym, jak korzystać z tej opcji, kiedy korzystać, kiedy nie korzystać, w jaki sposób ją łączyć z innymi opcjami, to zachęcam Cię w tym momencie do tego, żeby sprawdzić ten film, w którym opowiadam szczegółowo o tym, jak korzystać z grup odbiorców Advantage Plus albo jak nie korzystać z grup odbiorców Advantage Plus, tak żeby po prostu Twoje kampanie generowały lepsze rezultaty.